Hejka kochani, z tej strony Tia, witam was w kolejnym odcineczku ze Star Stable. Dzisiaj mamy kolejną środową aktualizację. I tak, są nowe konie magiczne, one są chyba gdzieś tam w Fortu Pinta czy coś takiego, nie? Ja nie pamiętam już. I ja bym je kupiła, w sensie jednego, tyle że mnie nie stać. No, tak zawsze mam. No, jestem smutna, że mnie nie stać, ale trudno, że mnie nie stać, mi nie stać, że mnie nie stać. Dobra, gdzie one są? Z tego co wiem, gdzieś tu? Nie, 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 a no tak, one tam na dole. Tam obok tej imprezy. Więc idziemy je zobaczyć. Jestem mega taka podekscytowana, bo widziałam je tylko na spoilerach. Tam są, tam są, tam są. O, wow! Ale go zrobili. Wow. No, nie wiem, czy takie pozytywne wow, czy takie negatywne wow. A generalnie to taki no, te kopyta mi się mało podobają. No, nie wiem, nie wiem. Zobaczymy tutaj, sobie zejdziemy i kopytka zobaczymy. Czy to jest ładne? Nie, no w sumie może być. Nie jest jakieś takie złe, że złe, że złe. O, nie jest takie złe, ale też nie jest idealne. No, one mają takie futerko tutaj aż do ziemi. Totalnie do ziemi. Więc nie widać w ogóle ich kopyt. Zad, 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 zad. Spójrzmy na zad. Zad. <laughs> No ładny zad. Taki jak jabłko. Trochę mi przypomina jabłko. Nie wiem, czy wy też takie macie takie skojarzenie. Tutaj jabłko, tu korzonek, ten ogon to korzonek. Ale ogon tak z góry to moim zdaniem się trochę zlewa z tym. No tak wychodzi jakby z jakiejś dziury, nie wiem, to tylko moje zdanie. Ale no tak w sumie to każde ogony to tak wychodzą, nie przyglądałam się wcześniej za bardzo. Tutaj ma łuski, czy nie wiem co to jest, pióra chyba, tak? Łuski czy pióra? Tu mamy pióra. To mi przypomina pawie pióra, ale no. O, tutaj mamy, o, ładne pióra lub łuski, pióro łuski, ale tak grzywa. Grzywa, no taka sobie, no jakoś ujdzie, nie? Ale taka sobie. Dobra, idziemy do drugiego konia, bo będę tak sterczeć tylko na jednym cały odcinek.
Dobra, on, gdybym miała kupować, to bym kupiła go, ale tak trochę, no, trochę bardzo wyraziste to białe oznacza się czarnym. Gdyby nie było tego czarnego, to moim zdaniem byłoby lepiej. To w środku, ta kulka w środku tego pióra białego jest ok, ale gdyby nie ta czarna obwódka, to by było moim zdaniem lepiej. Ogonek ma śliczny, no ślicznie, śliczny. No to chyba paw jest. Nie wiem, to moim zdaniem tak wygląda. Przypomina mi pawia. A wejdziemy sobie. No. No może być, no. No jest okej, taki całkiem, całkiem spoko. Jejku, to jest Dorcha, tak? On się nazywa Dorcha. A jak się ten drugi nazywa? Zobaczyłam, o, mamy go. Jak się nazywasz? Solas, fajnie. <laughs> Czyli to jest chłopak, nie? Tak, tak, to chłopak, chłopaczek. A to jest dziewczyna Dorcha, na serio? A moim zdaniem mi to bardziej to przypomina dziewczynę, a to chłopaka. No ale dobra. Tak chcieli, tak mają. I mamy jeszcze to, co to jest? Mi chyba gołębie przypomina. Tak, to jest do tego różowego, do tego chłopaka. Gołąbie, gołąbie. Uuu, jakie skrzydełka. Nie, no to jest całkiem spoko. Pokaż pysia. Łapy, jeju, ale łapy dopracowane. Super mi się te łapy podobają. Oczy, super, też piękne. Dzióbek, tak, też jest okej. Takie kolory ma nietypowe, nie gołębie kolory. I jeszcze tam był jeszcze gdzieś ten drugi, jakieś coś. O, tutaj, tutaj, ja tego nie zauważyłam. Tutaj mamy to coś gołębie. Nie, co ja gadam, to jest sowa, to jest sowa. Już mi się wszystko miesza. Albo, no jeju, ale ile one kosztują? Dlaczego nie mogę na ten... O, dobra, dobra, dobra. Co? 400 star coinsów? Ojeju, to jest mega dużo jak na takiego małego zwierzaczka. No ładny jest, owszem, jest ładny, no ale czy opłaca się wydawać 400 star coinsów na takie coś, żeby latało tylko... O wow! Dobra, to jest piękne. Opłaca się, opłaca się. Dobra, przepraszam, odwołuję to, co wtedy mówiłam. Wtedy spoglądałam tylko do dołu, nie, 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 nie. O tak spoglądałam. Ale kiedy tylko zobaczyłam to, to jest takie, takie, takie piękne.
Te piórka i w ogóle wszystko. Tak, opłaca się na to wydawać, ale ja nie wydam, no. Tak, coś w tym stylu. Bo ja zbieram, może za tydzień kupimy sobie tego konia. No i co, to tyle? Czekajcie, tak, to tyle. Nie, nie, nie to tyle, to nie tyle. Jeszcze jest w sklepie z bonusami jakaś rzecz. I zmienili, to znaczy dodali takie coś, że można sobie e-maile robić, jakby to powiedzieć, zmieniać e-maile na kontach. Ale to jest tylko dla tych, co jeszcze nic nie kupowali i ja nie mogę wam tego pokazać, bo już kupowałam wiele Starcoinsów, więc no, kupowałam coś, więc jakby nie mogę zmienić, nie mogę tego doświadczyć. No, więc jak ktoś z was to zobaczy, to możecie pisać w komentarzu, bo jestem ciekawa, jak to się robi. Dobra, lecimy do Moorland. Moorland. Lecimy do Moorland. I gdzie jest ten sklepik z bonusami? O, a tu takie coś było. Był tu ten znaczek? To jest 8? Nie, nieskończoność. Dobra, trudno. Znaczek, znaczek to nie najważniejsze. Oj, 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 co to jest? Siodło? Tego nie było. Uuu, to jest ładne. Dobra, ale nie będę... No, dobra, weźmy. Ja tego wcześniej nie widziałam. Pewnie wam nie pokazałam na którymś z odcinków, dlatego teraz też nie chcę nic przeoczyć. Ogłowie takie zwykłe, fajne ogłowie. Na chwilę to założę, potem zmienię. Siodło, no to jest taki zestaw. Mi to aktualnie nie pasuje, więc nie będę tego nosiła. Co się z tymi okularami stało? Co się z nimi stało? Coś mi nie pasuje te okulary. Fajne, super, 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 super. Dobra, siodełko takie o, takie o, takie o. No takie zwykłe, ładne siodło. A widzicie, czekajcie, o, dobra, dobra. Widzieliście, że tutaj na tym o pięknym, ślicznym ogłowiu, takim tylko dla, o, jak ona wygląda w tych okularach. Dobra, nie będę zmieniać tematu. Lepiej nie będę patrzeć na te okulary. Na tym ogłowiu specjalnym dla naszych pięknych Marwari są harfy Aiden, o ile się nie mylę. No tam jest zameczek. I harfa Aiden jest również tu i tu. Dobra, czy tylko ja tego nie zauważyłam wcześniej?
No cóż, trudno, dobra. To tyle. Tak, to tyle. A, no tak, jeszcze miałam zmienić, zmieniamy, zmieniamy. A tego to ja nie chcę. Gdzie, gdzie, gdzie? A, to ma dobrze. I to chyba tyle zostało dzisiaj dodane do naszej pięknej, pięknej, pięknej gierki, giereczki. Z super graficzką, pięknymi postaciami, pięknymi koniczkami. Ale dobra, nie będę odbiegać od tematu. A więc myślę, że to by było niestety dzisiaj na tyle. Tak myślałam, że znowu będą konie, ale no tak. No i są, ale mnie na nie nie stać. W sumie to niektóre magiki kosztują po 700 ileś, więc byłoby mnie stać, ale ja niepotrzebnie kupowałam ten strój. Chociaż w sumie nie wiem, czy żałować, że mnie nie stać, bo ja jakby teraz trenuję tego, więc <laughs> no, kolejny koń do trenowania to tak trochę słabo. Więc no tak podzielnie żałuję, podzielnie nie żałuję. No, jestem smutna i szczęśliwa. To wszystko w jednym. No takie, jak mnie na konia nie stać, bo gdyby było mnie stać, to oczywiście bym kupiła, jak to zawsze ja. Ale no, ale mnie na szczęście nie stać, bo bym kupiła. A potem bym nawet ani razu na niego nie wsiadła, więc byłoby to bez sensu. A więc, kochani, myślę, że to by było na tyle w tym odcineczku. Oczywiście mam nadzieję, że Wam się spodobało. Będę robiła specjal niedługo, jakiś tam fajny specjalik. Podejrzewam, że będzie to specjal na 190 subków i w tym specjalu w sumie to nie wiem, czy zrobić specjal. No i niedługo też powinno być Star Stable od nowa. Jak ja dawno na to konto nie właziłam. Chyba tydzień temu. Jak wchodziłam to na Star Stable od nowa, na Adele, a tak to nie wchodziłam. I mój koń zaniedbany, to znaczy buźkę ma dobrą, bo kupiłam sobie na jakieś 14 dni stajenną, więc ona mi opiekuje się tymi konikami. A tak to jeju, te okulary są takie brzydkie. Tak to jest konto takie, no zaniedbane, bo konie nietrenowany, a jazda duszy niezrobiona. No dobra, trudno. Jazdę duszy może sobie potem zrobimy. Potem może kiedyś zrobię tą jazdę duszy i nagram wam odbieranie gońca runicznego, jeżeli w ogóle kiedykolwiek go odbiorę. A więc tak, kochani, myślę, że to by było na tyle w tym odcineczku. Mam nadzieję, że wam się spodobało. No i do zobaczenia w kolejnym filmiku.